Czy to Warszawa? Nie wiem. Ma... Zaobserwować te wyloty.
O, to jest właśnie ta, co tu
Patrz, się mijają.
O,
Potrzebuję części, bo ja też się samemu trochę robi.
I tu też.
Malutki, nie? Zielony?
Ale
Tam jest.
Gołąbek pokoju wzlata, wskazując źródło pokoju, Pana. Pokój wieszczą aniołowie wszystkim ludziom dobrej woli. Pasterze tam śpiesznie idą przyjąć pokój Chrystusowy.
Idziemy do domu?
Kacper, Melchior i Baltazar z obcych krain trzej królowie w maleńkim dziecięciu widzą Zbawcę. Święty Wojciech z Czech do Polski przybył i Benedykt, pierwsi nasi polscy święci.
Pociąg stoi.
Dar pokoju niech uproszą w żłóbku u boskiego dziecięcia. Święty Stanisław, męczennik, niezłomny biskup i ojciec, niech czyźnie i światu. Opis w dłoniach niesie światło wiary, niech oświeca zalęknionych, pokojem niebieskim darzy.
A ten niesie dookoła.
Co?
Czesławie, patronie Śląska, święty Jacku, Ukrainy, pokój niechaj zstąpi nań z
Tato tutaj jest królem. Tutaj pokazał królem.
No.
nieba, jako dar święta Salomeo w niebie, orędowniczko skuteczna, pomóż ludziom dobrej woli w pokoju zachować serca. Święta Kingo, Polskę kochasz, znasz też trud polskiego ludu. Weź w opiekę Ukrainę, bowiem rzeka łez tam płynie. Święta Jadwigo, królowo, coś pokój umiłowała, dopóki... Święty Kazimierzu, w niebie wspierający dobrego Boga, daj zwycięstwo w dobrej sprawie.
Władysławie i ty, Stasiu, otoczcie Polskę opieką i Ukrainę, wojnę niszczoną, gdzie już tyle krwi przelano. Janie III Sobieski, mądry królu, mężny wodzu, znów czas strzec Rzeczypospolitej, bronić granic i pokoju. I ręce potrzebne wzniesione w modlitwie, i te, co orężem walczą o pokój, aby ocalić co dobre i piękne, by dzieci w pokoju wzrastały bezpieczne. I ty, Piotrze Skargo, coś bronił wyspę Polskę, by pycha i buta najeźdźców ustała i nastał pokój u naszych sąsiadów. Andrzeju Bobolo, apostole Polesia.